Dama z Brawla to królewna. Lecę od rana. Ona króluje, taki mamut. Królowa dama, jestem Piperka. Lata balonem, widzi cały świat. Cześć wszystkim, z tej strony DamiaNowskyy i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Jak widzicie na ekranie, zaprosiłem do gry Łanię, ale oczywiście z jakiej okazji już wam szybko mówię. Tylko patrzcie na to, to jest oczywiście real Łania od Pandy Gaming. On ma 80 600 pucharków na swoim koncie, Master, 40 tysięcy minów na trójkach, więc to jest serio solidny gracz. No i przede wszystkim ma aż 4, 5 35 rank na Czaku, Colette, Colt, Angelo i Piper. Jak sobie z nim poradzę, najpierw wam omówię zasady. W tym odcinku będę rywalizował z Łanią 1 vs 1 przez 5 rund na pustej mapie na trybie knockout. I mam za zadanie, żeby go pokonać. Ja albo Łania musimy zdobyć 3 zwycięstwa przez te 5 rund i jeśli albo ja, albo on, zwycięzca tego odcinka jest tylko jeden. Przede wszystkim przygotowałem koło fortuny z postaciami na ten odcinek i na kogo oczywiście wypadnie, tymi postaciami będziemy musieli grać do końca rundy. Ale gdy na kole fortuny wypadnie na tą samą postać, kręcimy jeszcze raz, dopóki nie wypadnie na innego zadymiarza. Inną postać co każdą rundę brzmi ciekawie. Jeśli chodzi o challenge, wszystkie chwyty dozwolone, więc jeśli spodoba wam się nowa seria na moim kanale, zostawcie tak z 50 łapek na start, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo lecimy po 100 tysięcy subów, no i napiszcie też w komentarzu, jakiego kolejnego youtubera albo i pro playera chcielibyście zobaczyć w nowej serii 1 vs 1. Tutaj pokazuję jeszcze wszystkich donatorów, bardzo wam wszystkim dziękuję za wsparcie i serdecznie pozdrawiam. Wbijajcie też do Łani na jego TikToka, do niego macie link w opisie, a my przechodzimy z pierwszym meczem, ale najpierw czas zakręcić kołem fortuny. Także lecimy z pierwszym kołem fortuny i na kogo wypadnie, to na kogo wypadnie. No, będę musiał grać tą samą postacią, co Łania wybierze i pierwsza postać wypadła na 8-bitowca. Pierwsza propozycja, pierwszy ciekawy zadymiarz, brzmi ciekawie, no to od razu do niego napiszę, na kogo gramy i lecimy z pierwszą rundą. No i lecimy z pierwszą rundą na 8-bitowcach, Gold 1 na 8-bitowcu, ja jedynie tylko brąz 1. Trzymajcie widzowie mocno kciuki, bo to jest pierwszy pro player, którym będę walczył w tym odcinku, albo jeszcze jak będzie z kolejnymi. Okej, pierwszego już trafiłem, więc jest git. Chodź tu, chodź tu. Kurczę, mój movement. Okej, oberwał, ale ja też niestety oberwałem i to dość mocno od Łani. No powiem wam widzowie, że stresik jest, no ale jak się robi takie odcinki, no to trzeba wiedzieć, jak to wszystko działa. Okej, jest problem, jest problem, ale Łania zaraz mnie dojedzie, jest ciężki, duży problem. 1300 HP po stronie Łani. Nie, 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 chyba po mojej stronie. Nie, nie, nie. No i właśnie, pierwsza runda niestety przegrana. Nie no, doświadczenie jeśli chodzi o 8-bitowca to nie ma szans. Ja po prostu nie mam podjazdu do Łani.
Bo jak zaczął puszować te czyste piąte rangi, no co ja mam, widzowie, zrobić? Powiedzcie mi, albo dajcie mi jakieś protipy, jeśli ktoś oczywiście ogarnia bitowca, jak to mogę dobrze rozegrać. No i właśnie, deklasacja. Deklasacja, niestety tak się stało. Pierwsza gra przegrana, czego najbardziej się spodziewałem, że no po prostu dostanę na łeb. To mnie najbardziej zaskoczyło. No cóż, GG's dla Łani, na razie 1-0 w grze. No ale lecimy z drugą postacią, na kogo teraz będziemy grać. No i lecimy z drugą postacią, na kogo tym razem wylosuję. Mam nadzieję, że na Piper. Jeśli będzie Piper, to będę w niebo wzięty, będę bardzo szczęśliwy. I tutaj wypadło na Gina. Nie wierzę w to. No znowu dostanę na łeb, ale dobra, ja już mu piszę i od razu lecimy do drugiej giereczki. I lecimy teraz z drugą giereczką w tym odcinku. Teraz gramy na Gina. A gold dwójka, gold dwójka, ja nie mam w ogóle żadnej rangi na maestrii. A hiperdoładowania, gadżety, ulty, tak jak powiedziałem, wszystko jest dobrowolne, dozwolone, tak zwał, tak zwał. No ale na razie się badamy. Łania na razie idzie do przodu, tylko teraz muszę go jakimś cudem złapać, żeby się zahaczył o mój atak. No i dostał już dwa razy, ja tylko raz na ten moment. Nie no, podjazdu serio nie mam. Dwie osoby mnie oglądają, oczywiście pozdrawiam wszystkie osoby, które tutaj są. Okej. Łania, spokojnie, nie pocz się. To tylko odcinek. No i deklasuje mnie. Chociaż jeszcze nie. Ej, dobra, użył gadżet. O Jezus, najgorzej. Dobra, dostał. No ale ja też dostałem. Strefa zaraz może mnie dojechać, co mi się strasznie nie podoba. Wyczuł, wyczuł. Nie, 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 nie! Co ja zrobiłem? No nie! No i właśnie o tym mówiłem, jeśli chodzi o użycie tego ulta. No nie. Nigdy więcej nie będę chciał grać na Gina. To jest po prostu deklasacja, widzowie. Nie, nie, nie. Co jeszcze się kręcisz? Nie, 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 nie. Proszę nie, zostaw mnie. Dobra, dostał więcej. No ale ja też niestety oberwałem. Ja nie mogę tak zostać dociśnięty do ściany, bo wiem, że ja będę miał duży problem, widzowie. No i właśnie, patrzcie na to. Jednak nie, żyję jakimś cudem, ale chyba oberwę od Łani, bo Łania to jest dobry zadymiarz i właśnie tak się stało. Nie, to jest za bardzo ciężki odcinek, żeby to w tym momencie nagrać, bo jak ja cały czas będę obrywał od Łani, to ja nigdy nie wygram jakiejkolwiek rundy. Chyba że wypadnie na Sandy, znaczy nie, chyba Sandy nie może wypaść, może Bo, Meg, Kruk albo Glancy, bo Glancy też jest dobrym zadymiarzem. No to już 4-0 w killach dla Łani i jeszcze została ostatnia runda. Ostatnia przede wszystkim gra, co może dobrze zadecydować. Od razu kręcimy kołem fortuny i trzeci zadymiarz, jaki może wypaść. Jin nie może być. Colt czy Brock? Nie gadaj, że na Colta. Nie, nie, nie. Przecież ja dostanę na łeb. Nie, <laughs> Najgorzej! No dobra, no to wszyscy hashtag znicz w komentarzu, to będzie bardzo ciężka przeprawa. Także lecimy z ostatnią gierką. No cóż widzowie, ostatnia gierka, 2-0 na razie dla Łani, Gold 3. Ja nie wiem, czy miałem jakąś maestrię na jakiejś postaci. Nie no, chyba raz miałem na LARRY & LAWRIE. Na kolczy to tak słaby jestem, powiem wam widzowie. Ale próbujemy. O, dostał chociaż raz, ale ja też dostanę. Chociaż raz się dobrze trafiło. Okej, ciekawie. Wracamy na razie do gry. Zaraz Łania może mnie tutaj dowalić na mocno. Dobra, czaję, czaję. Dobry unik z jego strony. Ole to uniknął, skubany. Dobra, żyję, żyję, żyję. Ale zaraz ja mogę nie żyć. Nie, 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 padnę, padnę. Ja już to czuję, ja już to czuję widzowie, że ja padnę. Nie! No nie! No co? 1-1! Ale dobra, przynajmniej jedna runda wygrana, ale tą drugą nie. Jeszcze bez gadżetu. Nie wiem, jak ja to teraz zrobię. Trzymajcie widzowie kciuki. No, nie, nie! Nigdy więcej! Nigdy więcej z proplayerami. Nie, no było blisko. Widzowie, centymetry zabrakło. Centymetry, żebym wygrał pierwszą gierkę z Łanią. I to jeszcze w dodatku na kolcu, to jestem strasznie na niego słaby. No a cóż, GG's. GG's dla Łani. Szybko poszło, w skrócie dla niego. Szybka wygrana, 3-0. No, GG's zostawicie, no widzowie musicie zrobić. Zostawcie suba. Dokładnie. Też się należy dla Łani, ale na TikToku, bo on tylko nagrywa na TikToku. Powiem tak, jeśli macie jakieś inne propozycje do innych youtuberów, proplayerów, którzy będą chcieli wziąć udział, piszcie swoje propozycje w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się dobrze oglądało. Subskrybujcie, łapkujcie, obserwujcie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!